Cześć, dzień dobry, witam Was tym razem nigdzie nie jadąc. Takie czasy, że się mniej jeździ, ale to się dobrze składa, bo dzisiaj chciałbym zilustrować pewne rzeczy, które będę mówił rysunkiem. To dosyć trudne do zrobienia, kiedy się prowadzi samochód. A chciałbym porozmawiać o takiej rzeczy, której ja już mówiłem mojemu zespołowi prawie 2 lata temu, półtora roku temu, jakoś tak. A jest to adresowane głównie do konsultantów, ludzi, którzy zajmują się wdrażaniem Agile'a, ale też myślę, że trochę do Scrum Masterów. I postanowiłem to nagrać dla wszystkich, bo nie tylko dla mojego zespołu, dlatego że przetoczyły się jakieś tutaj, widziałem dyskusje na LinkedInie na temat transformacji Agile i czy coś z tych transformacji w ogóle wynika. I chciałem powiedzieć tym z Was, którzy właśnie w takich scenariuszach funkcjonują, po prostu na co możecie liczyć, czego możecie realnie oczekiwać. Myślę, że Wam to trochę urealni ten obraz i pomoże. I tutaj przechodzę do tego rysowania. Zróbmy sobie taki wykres. Tutaj będziemy mieli liczbę organizacji albo firm. A tutaj będziemy mieli fajność albo agilność, albo jak dobrze się tam pracuje, jaka to dobra firma jest, tak? I prawdopodobnie rozkład tego wygląda mniej więcej tak. To jest rozkład normalny, tak? Rozkład normalny jest taką rzeczą, którą spotykamy w przyrodzie w bardzo, bardzo wielu miejscach. I co to oznacza tutaj? No, że prawdopodobnie jest pewien niewielka liczba firm, które są fatalne, naprawdę fatalne. Tak zwany, my byśmy to powiedzieli, beton. Tam o żadnej zwinności nie ma mowy, kultura jest straszna, opiera się na wrzeszczeniu na ludzi, poganianiu ich do szybszej pracy, szybciej, szybciej i tak dalej. Jest pewnie dość dużo firm, powiedziałbym, przeciętnie słabych. Wybierzmy sobie ten kolorek. O, to są te firmy tutaj. I są takie firmy, no powiedzmy, no może troszeczkę mniej słabe, może trochę lepsze. I pewnie jest jakaś mała grupa firm, które są świetne. Tak? I cały kłopot, w ogóle nie tylko związany z Agilem, ale generalnie z konsultingiem, czy z konsultacjami i pracą, W ten sposób? Polega na tym, że większość tych dobrych praktyk, dobrych pomysłów, inspirujących idei, ona się tworzy tu. Tu, o, stąd one wszystkie wyrastają. Patrzymy oczywiście przecież, i to jest naturalne, patrzymy na firmy najlepsze, patrzymy na firmy najlepiej się rozwijające, najbardziej zyskowne, najbardziej innowacyjne i takie, w których najlepiej jest pracownikom, o czym świadczą wyniki w odpowiednich tam badaniach, gdzie się komu dobrze pracuje i też no, takim, jakby to powiedzieć, popularnym przekonaniu pracowników, gdzie warto iść pracować, tak? Czyli stąd ciągniemy wzorce. Tam doszukujemy się sposobów na sukces, niezależnie od tego, jak go rozumiemy. To znowu jest bardzo naturalne, tak to zwykle jest. Ale zastanówmy się teraz, czy rzeczywiście jest w ogóle możliwe, żeby się ten rozkład zmienił. I moim zdaniem jest to niemożliwe. To znaczy nie ma takiej możliwości, żeby nagle, nagle tutaj wszystkie firmy były tu. Tak, żeby wszędzie było tak super fajnie. To jest po prostu niemożliwe. Co zatem jest możliwe? Co możecie osiągnąć? Jedna rzecz, którą możecie osiągnąć, to jest, możecie wziąć konkretną firmę, która powiedzmy sobie jest tu i możecie ją przepchnąć o to, co ja nazywam 5%. O 5% będzie w niej lepiej. Tak? Ona przejdzie najpewniej. Firmy, z którymi macie kontakt, to są te troszkę słabsze, ale nie fatalne. I ona będzie, no może ciut lepsza, może będzie wśród tych ciut lepszych, ale nie jest super, tak? Bo prawdopodobnie to, gdzie my w ogóle się pojawiamy jako konsultanci, no to jest gdzieś tutaj. To są te większość średnich firm, tak? I konkretną firmę możesz przepchnąć o te 5% do przodu. Teraz dla ciebie konsultancie, dla ciebie, nie chcę mówić agile coachu, bo to słowo powoli zaczyna być słowem obraźliwym, ale także no, dla ciebie Scrum Masterze, to może być źródłem głębokiej dysatysfakcji, bo twój wzrok jest wbity tu, ty patrzysz tu, ty chciałbyś, chciałabyś, żeby w wyniku twoich wysiłków ta organizacja stała się taka jak te najlepsze firmy tutaj. Zmartwię cię, ale to nie jest po prostu możliwe. Z drugiej jednak strony bardzo możliwe, że dla tej konkretnej firmy, tej konkretnej organizacji, te 5%, które osiągnęliście, bo rzadko kiedy takie rzeczy robi się jednoosobowo, te 5%, które osiągnęliście, to jest być może nawet być albo nie być. Być może w czasie zyski tej firmy wyglądały tak, a teraz wyglądają tak. Może zbyt ostre jest nachylenie tej krzywej. Przepraszam bardzo, poprawiam się. No może to było tak, a teraz jest tak. Dla ciebie to może nie być zauważalna różnica. W skali jeszcze do tego, dla zarządzających tą firmą to może być good enough. Tak, to, że oni uważają, że już jest ok, To nawet może być oznaka pewnego realizmu. Osiągnęli swój cel, jest 5% lepiej, nie jedziemy już w dół, jedziemy już w górę, powoli, ale jednak. Więc warto, że tak powiem, powściągnąć swoją dysatysfakcję, bo prawdopodobnie te 5%, które osiągnęliście, to jest realistycznie naprawdę bardzo dużo. Bardzo niewiele jest, dodam, przypadków przejścia firm z tego obszaru w ten obszar super. Częściej zdarza się to paradoksalnie tym firmom, które są naprawdę fatalne, bo zdarza się, że z jakiegoś powodu, najczęściej jest tam jakiś właściciel, któremu zależy na losie tej firmy, ktoś tam naprawdę wywraca rzeczy do góry nogami, bo w sumie i tak nie mają już nic do stracenia i wtedy jest super efekt. Więc to jest jeden efekt naszych wysiłków w tej kwestii. Ale jest drugi efekt, na który chciałbym zwrócić uwagę. I ten drugi efekt jest taki, że co prawda my, konkretne organizacje, raczej nie przepchniemy ich, no właśnie o 100%. To nie jest tak, że zaczniemy tu i będziemy tu. Natomiast w efekcie naszych kolektywnych wysiłków przez ostatnie dwie dekady prawdopodobnie cała ta krzywa trochę się przesunęła na linii fajności, zwinności i tak dalej. Czyli prawdopodobnie teraz ten wykres jest taki, to jest dziś, a to jest kiedyś. Kiedyś. Przepraszam za niską jakość artystyczną, ale nie jestem rysownikiem. Ten talent nie jest mi dany. W każdym razie, tak? Czyli, że efektem zbiorowego wysiłku, zbiorowego przepychania o te 5% jest to, że całość się przesunęła troszeczkę, troszeczkę. Z tym, że kłopot znowu jest taki, że to dla nas jest niezauważalne, bo tak to jest, że pamięć ludzka jest taka, jaka jest. My nie do końca dobrze pamiętamy, jak to było 20 lat temu, powszechnie na rynku, jak powszechnie wtedy się pracowało, jaka była kultura, metody, działanie i tak dalej. Ale przesunięcie jest niewątpliwe. Średnia się przesunęła. Prawdopodobnie może nawet te najgorsze firmy się trochę poprawiły. Na pewno te najlepsze się poprawiły. W każdym razie kształt pozostał. I to jest dla nas niezauważalne, bo my cały czas jesteśmy po pierwsze wpatrzeni tutaj, po drugie no rozglądamy się po tej większości. Ona dalej jest taka średnia i to nas być może frustruje. A może nie powinno nas frustrować, dlatego że średnia będzie zawsze średnia. Tak? Jakby nie ma przed tym ucieczki. Tak po prostu jest. Więc może warto więcej poczuć zadowolenia, z powodu tego, co osiągamy, nawet jeżeli nasze firmy nie są takie jak tam Spotify i inne takie mity krążące po rynku, jak to gdzieś jest super. I nawiasem mówiąc, mówię mity, ja nie neguję tego, że tam jest super, tylko podkreślam to, że prawdopodobnie z samego faktu, jak nasza rzeczywistość jest skonstruowana, nie może być równie super wszędzie. I Myślę, że to jest pozytywny akcent dla wszelkiej maści konsultantów, Scrum Masterów, wdrażaczy w ogóle nowego, lepszego, czegokolwiek. Nie? Także, moi drodzy, aleluja i do przodu, jak to mówi klasyk. I nie zrażajmy się. Możemy sobie ponarzekać w naszych gronach, że te nasze firmy, nasi klienci no nie są tacy wspaniali, ale patrzmy na to, co udaje nam się osiągać realnie. Dzięki.